Oskarżony nie przyznał się do winy, przedstawił swoją wersję, swoje stanowisko, które będzie weryfikowane w dalszym toku postępowania.
Sąd wydał postanowienie o tymczasowym aresztowaniu podejrzanego. W Pani ocenie to postanowienie zabezpieczy prawidłowo tok postępowania?
W naszej ocenie jest to jedyny środek zapobiegawczy, który zabezpieczy dalszy tok postępowania, dlatego też prokurator zdecydował o złożeniu takiego wniosku, o zastosowanie tego najsurowszego środka zapobiegawczego. Sąd uwzględnił tenże wniosek. W sprawie będą wykonywane dalsze czynności procesowe, będzie zbierany nadal materiał dowodowy, będą weryfikowane okoliczności, o których już wiemy. Sprawa jest w tej chwili na wstępnym etapie postępowania, także przed nami jeszcze sporo pracy przy tej sprawie. Natomiast taka decyzja sądu pozwala nam na to i na stwierdzenie, iż obawa matactwa ze strony podejrzanych nie będzie już zachodziła, co było główną przesłanką zastosowania i wniosku o zastosowanie tego środka zapobiegawczego. Sąd w tej, na tymże posiedzeniu nie orzeka o winie, stąd bada przesłanki zastosowania aresztu i te przesłanki uznał za zasadne i pozwalające na wydanie postanowienia o areszcie tymczasowym.